Chodźcie na moją działkę, zobaczycie szklarnię. Chcę Wam dzisiaj się pochwalić moją szklarnią. Ja jestem naturalnym ogrodnikiem, amatorem, także nie plewię za bardzo, ale patrzcie tutaj. Piękne, duże pomidorki, papryczki i parę innych rzeczy w szklarni. Tutaj widzicie 28 sztuk papryk. Jedna taka wielka wyrosła, nie wiem czemu. Ale generalnie z nasion papryki, które były z zeszłego owocu, z zeszłego roku. Tutaj mamy pomidorki, tigerelki. Pięknie owocują. A tu obok Diarbuzzo. Również piękne pomidory i zaraz spróbuję Wam to pokazać. Nie wiem, czy to widać. Bardzo duże, nierównomiernie, dziwnie kształtne pomidorki, ale wielkości mojej pięści. Tutaj ten jest bardzo duży, porównam Wam. Jest wielkości mojej pięści, pięści dorosłego mężczyzny. Generalnie każdy krzak aż ugina się od owoców. Oprócz tych dwóch odmian mam jeszcze trzecią odmianę, pomidor malinowy warszawski. No i rośnie sobie tutaj na początku. Generalnie na każdym krzaku masę, masę pomidorków. Nie ogławiam ich jeszcze. Rosną sobie spokojnie. Jak będą przy suficie, zacznę je ukracać od wierzchu. No a tak na bieżąco to zbieram wilki, pielęgnuję. Nawoziłem na początku, podlewałem gnojówką z pokrzywy. Co 2 tygodnie także konewka z rozrobioną kostką drożdży. No obecnie co 2 tygodnie teraz rozpuszczony obornik granulowany w wodzie pod krzaczek. No i tak ogólnie co 2 dni podlewanie, przerywanie wilków. 2 razy też przerzedzałem już liście, ponieważ były bardzo gęste, obfite krzaki. No, tutaj w doniczkach również, bo żal mi było sadzonek, dużo sobie ich posiałem. Także stare doniczki wykorzystałem, dostawiłem tutaj parę takich krzaczków mam w przejściu. Jak mówię, podlewanie co 2 dni. Papryka też owocuje ładnie. No i na środku mam troszeczkę takich miksów. Tutaj też papryczka, jeszcze tam koper. Taki duży mi się posiał i rośnie. Popatrzcie, tutaj Wam pokażę zaraz. 2 metry pod sufit. 2 metry z pięknym, dużym kwiatem. No kurczę blade. No i tu na dole posianą mam marcheweczkę. Marcheweczka rośnie sobie, też podlewano co 2 dni. Spróbuję Wam wyrwać jedną. No, nie przerzedzałem ją bardzo, raz tylko, ale chyba trzeba będzie jeszcze raz to zrobić. Tu Wam pokażę.
Taka piękna marcheweczka. Jeszcze myślę z miesiąc i będzie elegancka. No i obok tutaj widać wszystko. Szklarnia jest moja własnoręcznej roboty sprzed 8 lat. Nie jakaś super piękna, no ale spełnia swoją funkcję.
Jeśli Ci się podoba, daj lajka, zasubskrybuj, napisz komentarz. Pozdrawiam, cześć.